Dzień dobry wszystkim, nazywam się Oleksandr Yeroshkin i dzisiaj będę analizować kolejną grę pomiędzy Antoni a Pawłem, gdzie Paweł dostał zwycięstwo w postaci rezygnacji. Jest to gra z rundy drugiej z grupy D w sezonie trzynastym z internetowej Ligi Go. Przejdziemy w takim razie do gry. Jak zobaczymy, ten cały wykres jest cały czas maleje, chociaż mamy jakieś tu błędy w postaci tego, że czarny w pewnym momencie wyrównał tą grę, ale jak widzimy, cały czas biały prowadził tą grę i zobaczymy dlaczego. Cała gra zaczyna się od dosyć zwykłego fuseki. Jak tu możemy zauważyć, te ruchy wybrane, czy tam te odpowiedzi wybrane dosyć proste. Zazwyczaj to tak teraz nie zobaczymy obecnych gier z takim fuseki, chociaż zdarzają się. I temu jest przykład ta gra. W naszym przypadku było jeszcze bardziej interesująco, przez to, że jeżeli teraz weźmiemy po przekątnej to całą grę, to zauważymy, że to jest lustrzane odbicie w efekcie i możliwe, że lustrzane odbicie jednak po takiej przekątnej i czarny musi coś zdecydować. Lub gramy i próbujemy z, z tego jakoś wyjść, gramy nie zwracamy na to uwagi, powiedzmy wybierając joseki, lub musimy coś teraz wymyślić. I czarny postanowił wymyślać jednak. Tak, zagrał w, w ten środkowy punkt tu. Ja by z swojej perspektywy nie bałem się tego. Możliwe, że nawet zagrałbym tu. Możliwe, że nawet bym wybrałbym joseki, które prowadzi do senty i zawsze można, powiedzmy, wydłużyć się dalej i zawsze można zagrać tu. Jeżeli by czarny, czy tam biały powtórzył teraz nasze otwarcie, zagrałby tu, to już wiemy, że to biały chce nawiązać nam lustrzaną grę. A jak, wiem, a jak wiemy, jeżeli biały chce nam nawiązać lustrzaną grę, to zazwyczaj to będzie przegrana za białych, bo czarny tak czy siak zdobędzie więcej. Także to jest nam na rękę. Ja by chciałbym, żeby za mną e, biały powtarzał, gdyby ja grałem czarnymi. Także nie musimy się tego bać i, i to znaczy grać w środek. Wydaje mi się, że zagraliśmy w tym momencie w środek, tylko z tej perspektywy, żeby uniknąć te, tego lustrzanego grania. Może w jakiejś postaci to nawet jest dobry plan. Jeżeli pójdziemy dalej, to tu całkiem dobrze to wygląda. Jedyna uwaga moja jest taka, że joseki, jeżeli gramy w taki sposób, to zazwyczaj gramy, dogrywamy tu, a później gramy w tym momencie tak, jeżeli chcemy akurat joseki grać. I na tym jest koniec. Nie gramy oczywiście odwrotnie, tylko z tej perspektywy, że na nasz ruch teraz czarny może zagrać tu.
I powiedzmy, jeżeli musimy teraz cofnąć i czarny zagra tu, to jest to o wiele teraz lepiej za czarnych, czym takie rozegrania, tak? Zabiera on więcej terenu. Jeżeli my będziemy bronić się, powiedzmy po takim zagraniu zagramy jednak tu, zacznijmy walczyć, to ja nie znam, nie wiem, czy ta walka tak naprawdę będzie wygodna za białych, przez to, że zawsze musimy tu cofnąć, czarny tak czy siak zbuduje dobrze, dobrą ilość terenu i wydaje mi się, że potencjalnie może nawet zginąć. I wydaje mi się, tego to nie jest warte, gramy jednak joseki. Musimy zagrać w taki sposób. Także na marginesie o tym joseki. Dalej, jeżeli pójdziemy, to tak naprawdę wróciliśmy do tego joseki, które pokazałem przed chwilą i biały zagrał tu. Wydaje mi się, tam ten ruch sam w sobie jest całkiem ok. Bo w końcu biały wyczuł, że ok, tworzy się całkiem potężne mojo, zagram na granicy tego mojo i też będę budować swoje. Super. Bardzo ładny ruch. Ewentualnie dla osób chętnych troszeczkę zaostrzyć, to zawsze są jakieś takie shoulder hity tu, tu, nie wiem, po środku tak e, skoczyć, też będzie ciężko. Bo ważne, że też zrozumieć, że to jest w miarę tak i chcemy gdzieś może tu zagrać. Także ja by tak celowałem, może jeszcze głęboko nawet zagrałem, ale na pewno gdzieś, gdzieś w tym miejscu. Także ruch białego mi całkiem, całkiem imponuje i naprawdę dobrze jest zagrany. Jeżeli pójdziemy dalej, to czarny rozgrywa no, jedyny taki, <laughs> powiedzmy, dostępny ruch Sansan w tym momencie, bo jeżeli teraz popatrzeć na jakiś inny ruch, to wydaje mi się, że to będzie zbyt prosto, bo możemy zagrać, nie wiem, w tym momencie tu, w tym momencie tu, ale te wszystkie ruchy powodują, że będziemy bronić się, odpowiadać. Teraz czarny mówi, że ja chcę nawiązać troszeczkę inną grę, rozgrywamy joseki i tu się mi wydaje, że czarny pomylił się w joseki, tak jak tu biały, także joseki na Sansan dla obydwu graczy, taka powtórka tych josek jest wskazana, ale tu trzeba grać w taki sposób i grać na stepnie tak i dalej biały może nie odpowiadać, powiedzmy zagra w innym miejscu. Może oczywiście odpowiadać, ale to jest inne joseki, inna bajka i tylko zwracam uwagę, że takie joseki istnieje. Jeżeli będzie jednak tak, co tak naprawdę ja obstawiam, że jednak tu zagrałem, to można zagrać tak, później jakiś tam skok i też jest ok. Ważne, że joseki dogrywamy jeden, dwa, trzy, a dalej już mnóstwo innych kombinacji. Także to jest ważne. Jeżeli gramy tak, możemy znowu stracić punkty i doprowadzić do tego, że będziemy mieć mniej jednak o, tego terenu w tym wrogu i, i biały w naszym przypadku uzyska znacznie więcej teraz terenu, bo biały może zagrać tak lub zagrać, oczywiście może i tak zagrać. I to doprowadzi do tego, że biały będzie troszeczkę więcej terenu mieć podczas zwykłego joseki. Ten ruch mi też bardzo, bardzo podoba.
Czarny tak naprawdę nie ma wyjścia, musi zagrać tak. To jest też ok, jest ok i gramy tu. Fajnie, wydaje mi się, że całkiem, całkiem pozytywnie. Zawsze można wrzucić wrzutkę, powiedzmy, żeby czarnym było tu życie <laughs> troszeczkę trudniejsze, ale to nie jest konieczne. Zawsze można, ale nie jest konieczne. W tym przypadku tak, nie mamy innego wyboru, musimy grać na rozcięcie, musimy grać w taki sposób, a nie inny. No, czarny sam wybrał to, tą ścieżkę i tak nie możemy tego ruchu odpuścić. Musimy zagrać tu i tu. Dalej, kolejny ruch czarnego. Dosyć mnie zdziwił, przez to, że oczekiwałem, że jednak będziemy na tę dziurę jakoś działać dalej, jakoś tu próbować przeżyć. Mamy jedno oko, będziemy w stanie zbudować tak naprawdę drugie oko. Białe gdyby zagrał powiedzmy tu, to zawsze możemy już przeżyć. Ładnie to wygląda. Można było nawiązać takie rozegrania. W tym momencie nawiązaliśmy, wydaje mi się, gorsze rozegrania, przez to, że biały znacznie się wzmacnia tu, znacznie się wzmacnia tu i będzie tak naprawdę nawet tu wzmocnionej i jednym z tych tak naprawdę, patrząc na tą wymianę, teraz biały pozamykał swoje dziury. Tak, nie ma tej już dziury i nie ma już tej dziury. A biały dostał kolejną samą grupę, gdzie musi tam przeżyć, no i tym przeżyć. Także wydaje mi się, że to była zła decyzja w ogóle ciągnąć ten kamień. Musimy najpierw wystabilizować jedną grupę, a później stabilizować następną grupę. Także to jest błąd. Teraz musimy cofnąć, troszeczkę powiedzmy posprzątać nasze rzeczy i wygląda to źle. Wygląda to źle, że musimy cofnąć i teraz biały może zagrać gdzie indziej. Mógł tu nie grać, chociaż mm, też fajny ruch wymiany tam Atari, ale można ewentualnie nawet skoczyć. Już mamy bliżej, już mamy ten A, czemu nie, możemy zagrać B. Ładnie to wygląda. Dobrze, jeżeli już gramy ten, mm, wydaje mi się, że nawet czarny może na to nie odpowiadać, bo i tak żyje. Jeżeli policzymy te punkty, no to tu stracę sześć, tu powiedzmy jeszcze trzy, jeszcze tu punkty, tego nie będzie, także sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć punktów. Za dziesięć punktów znajdziemy teraz ruch. Na pewno znajdziemy nawet większy niż dziesięć punktów. Także ja by teraz tu nie odpowiadałem i próbowałbym prawdopodobnie uratować te trzy kamienie i prawdopodobnie, nie wiem, działać na tą dziurę gdzieś tu. Także próbowałbym, bo jeżeli zginą te kamienie, to będzie ciężko wygrać. Także to, że odpowiadamy, nie jest to aż takie dobre.
Bo to jest dziesięć punktów, jak powiedziałem. Tu na pewno nie trzeba odpowiadać i tu naprawdę jest super, że czarny to zignorował i zagrał w tym momencie tu. Super, naprawdę dobrze. Jeżeli patrzymy dalej, to, to jest ok. To jest ten ruch, który pokazywałem wcześniej. I zaczynamy walkę. Zaczynamy walkę o te trzy kamienie i próbujemy im przeżyć, tak? Będzie nam ciężko, nikt nie mówi, że będzie łatwo, ale tak samo zbudowaliśmy te wszystkie dziury i tu wróciliśmy do tego, jak widzicie, znowu równa gra. Z tego powodu, że e, biały zagrał te, ten ruch, taką złą wymianę, druga linia na początku gry i już dalej nie możemy nic z tym zrobić. Także na to też trzeba uważać. Druga linia gdzieś tam podświadomie nam musi mówić, że ten ruch potencjalnie może być błędny. Także zwracajcie proszę na to uwagę. Dla wszystkich teraz mówię osób, które nas oglądają. Dobrze, lecimy dalej. Tu całkiem, całkiem fajna, fajny pomysł, całkiem dobry pomysł z tym ruchem, bo później mamy albo coś z tymi kamieniami, albo jakieś skoki, albo może potencjalnie łączenia nawet, jakby powiedziałem. Także wydaje mi się, że na ten ruch możemy tam Atari tu i wychodzić, i tam Atari jeszcze coś tam rozpychać. Potencjalnie możemy tu połączyć się. Możemy zagrać w innym miejscu również, tam tu lub jakieś takie ruchy, takie ruchy. No ale zagraliśmy połączenie. Wydaje mi się, że warto byłoby pociągnąć. Nie wiem, zasymulujemy, spróbujmy. Tak, tak i prawdopodobnie tak. Jeżeli nawet biały zabierze to, to ja by zagrałem tu. Prawdopodobnie biały, biały by zagrał tu, ja by jeszcze mogłem by Atari zdobyć. Potencjalnie tu zabierzemy tyle samo terenu. Czym ratując te cztery kamienie, to jest osiem, powiedzmy tak z dwanaście punktów. dwanaście punktów, no jest tu, dlatego że e, uratowaliśmy już osiem punktów, tak? Uratowaliśmy te cztery kamienie. Naprawdę tu zbudujemy dwanaście. Także stąd to jest większe niż to. Także ja by grałem jeden, jeden, siedem i potencjalnie by to e, próbowałem w jakiś taki sposób obronić. Tak z, z mojego punktu widzenia to byłoby o wiele większe. Jeżeli teraz popatrzymy na, na to, że biały gra tu, no to czarny musi już połączyć, dobijamy te cztery kamienie. Nie wygląda to źle, ale nawet widzimy po punktacji, że mamy już minus piętnaście. Stąd, że to jest już na pewno teren białego, nie da się tego zabrać. Tu też jest jakiś teren, tu jest teren. My też tego terenu mamy sporo, ale teraz ruch białego i jeśli on ma komi. Stąd jest te plus piętnaście punktów. Ciężko teraz będzie grać. Ja by zagrałem teraz za białych tu, próbowałem niszczyć czarnego i budować sobie teren. Taki byłby mój plan. Tu mm, budujemy teren, ale to jest za mało. Na razie najwięcej terenu jest tu, w tym środku. Musimy teraz prze, e, przeskoczyć do tego środku i zaczynać e, zabierać go w jakimś tam kontekście. Także wydaje mi się, że wybieramy troszeczkę zły kierunek i pozwalamy czarnemu obronić jeszcze róg. Tak? Nie zdążyliśmy. No niestety, niestety nie zdążyliśmy. W tym przypadku biały musi zdecydować się jednak na jakieś inwazji. Wydaje mi się, naj, najfajniejszy ruch to jest tu, może nawet już głębiej. No mamy tu już bardzo dużą moc, możemy spróbować, nie to, że poatakować, ale mieć na myśli, że my możemy i tu pociąć, i ten kamień będzie mieć naprawdę duże niebezpieczeństwo, także wydaje mi się, że nawet głębiej możemy tu wejść. Także ja by na ten ruch by nie, nie skusiłem się przez to, że tu jest sente, o, <laughs> tu, tu jest życie w rogu i tak samo tu z samego terenu tu jest znacznie mniej, czym nawet tu ten kwadrat, tak? Także wydaje mi się, że o, nie ta inwazja, nie w tym miejscu teraz zagraliśmy, ale wygląda też ładnie, próbujemy to o, utrzymać tą przewagę. Co Paweł, z pewnością mogę powiedzieć, że jest dobrze, bo przewaga jest znacząca, widoczna i stąd nie będzie problemu jej utrzymać. Także możliwe, że pod tym względem ten ruch jest całkiem, całkiem dobry. Jeżeli pójdziemy dalej, to no wybraliśmy tu zwykle Joseki, gdzie ja by w ogóle by to nie odpowiedziała. Zazwyczaj tam gramy, żeby obronić jakieś duże tereny w tym miejscu. Jeżeli tu popatrzymy, to tu wszystko jest rozegrane już. Ta wszystko, cała, powiedzmy, całe to miejsce na planszy jest rozegrane już. Stąd nie potrzebujemy tu bronić. Jeżeli nawet biele połączy się, no to co z tego? No zabierze tam może dwa trzy punkty więcej. Nic to nie zmienia. Ja by w tym przypadku grałbym tu, rozszerzałem ten, powiedzmy, teren i zmniejszałem czarnego lub konsekwentnie, powiedzmy, w tych miejscach gdzieś tu zagrać trzeba. Także wydaje mi się, sama odpowiedź jest prosto za mała. Nie musimy tam grać. Także jakoś tak. Jeżeli już zagraliśmy, to no dziwnie, bo tracimy, powiedzmy, takie bardzo łatwe sente i teraz mamy jakieś tam komplikacje przez to, że tam zagraliśmy w efekcie, tak? Czarny wraca, żeby przeżyć i my już nie odpowiadamy. Wydaje mi się, że z powodu tego, że teraz już tu jest zmiana, jest dziura, dziura powiedzmy potencjalna, może nie już teraz, ale potencjalnie, to ja by jednak nie tu grałbym, a jednak już by tu. Tak, żeby to też jest duże, zabierać teren, budować punkty, potencjalnie już by nam to starczyło. Wydaje mi się, że możemy tam zagrać. Ten ruch jest też niezły, nie jest to zły jakiś tam ruch. Prosto potencjalnie tu mamy więcej problemów, a grałbym w okolicach swoich problemów. Taka byłaby moja decyzja.
Okej, czarny próbuje już nawiązać o, takie rozcięcie agresji i tak dalej, co tak naprawdę jest słuszne, nie możemy inaczej. Tu ja by powiedziałbym, że całkiem dobrze gramy. Super, super. Tu nawiązujemy atak. Troszeczkę mi e, sam ruch ten troszeczkę dziwi. Ja by zagrałem jednak e, Atari po innej stronie lub nie wiem, jakiś powiedzmy taki ruch. Chociaż nie ukrywam, że każdy ruch w tym miejscu jest dobry, ale wybrałbym ten, bo w efekcie, czy tam e, końcowym etapem będzie taki, że my to wszystko potniemy i zabierzemy. Ja by skupiałem wszystkie swoje ruchy na tym, nie rozpraszałem się na takie tereny, tak? Ten teren jest ogromny, chciałbym go zabrać. Stąd by to rozproszenie nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem. Według A I to jest ok, ale według takiego tematu taktycznego naprawdę nie rozumiem i za białych by teraz spokojnie by prawdopodobnie grałem, jeżeli czarny zagrał tu, ja by zagrałem tu. I popatrzyłem na czarnego, który na przykład zagra tu, a ja później Atari zrobię, powiedzmy, bo można, i zagram ten ruch. Wydaje mi się, biały zabrał więcej. Także ja by coś takiego by zagrałem. To mi odrobinę zdziwiło, że jakoś tu zamykamy, skoro tu, tu jest terenu widocznie mniej, tak? Widocznie mniej czym tu. I później przez to, przez tą naszą decyzję, że zamykamy ten teren tu, jak widzicie, wyrównaliśmy grę. Bo czarny nas poczuł. Czarny nas prosto poczuł, a my nie daliśmy rady tam e, bardzo, powiedzmy, w dobry sposób odpowiedzieć, tak? Bo po takim ruchu, no co musimy zrobić? Musimy jakoś przeżyć. Możemy zagrać tu, oczywiście, to jest dobry ruch. Dalej tu, musimy jakoś, nie wiem czy ciąć już od razu, ja by jednak wzmacniałem sytuację po tej stronie lub jakiś taki, w takim przypadku. Także nie wiem, nie rozumiem tego. Prawdopodobnie zagrałbym tak lub tak i grałbym jednak nie w dziury, a blisko dziur. Także ten ruch, wydaje mi się, trzeba poprawić. Wygląda na to, że robimy to, co przeciwnik tak naprawdę chce, bo on chce pociąć, on chce zabrać te trzy kamienia i teraz to będzie widoczne, że zagrali tu i my dalej robimy bardzo duży błąd. To jest największy błąd z tego wszystkiego, bo po tym zamknięciu trzeba wykorzystywać. Ja by zagrałem tu, trochę nie wpadłem na to, ale wykorzystałbym ten ruch i później prawdopodobnie grałbym tu Kosumi lub jakiś taki ruch. Ale na pewno nie tu. Tym ruchem mówimy teraz przeciwniku, przecież zabieraj, tak? Przecież masz jeden, powiedzmy, ten ruch, zabieraj. Oddajemy tobie. Nie chciałbym tak darować teraz przeciwniku, a to wygląda jak darowanie punktu. Tak, później z tym poradziliśmy, ale przez chwilę, przed, przed, przez prawdopodobnie bardzo minimalną chwilę, ale mamy problem teraz. Teraz przegrywamy. Ta decyzja była naprawdę bardzo dużym błędem.
I czarny mógł to wykorzystać, tak? Wydaje mi się, wykorzystywać trzeba byłoby tak, że nie wiem, ile mieliście już na tym etapie czasu, albo, ale ja poświęciłem na pewno na liczenie punktów. Mi coś mówi, że prawdopodobnie, jeżeli zagramy tu lub wydaje mi się, proste wydłużenie zadziała lepiej, to naszego terenu tu jest naprawdę dużo. Teraz to białe musi myśleć o tym, gdzie on ma tereny, tak? To białe ma jakieś tam problemy z zamykaniem tego terenu. Ma znacznie więcej dziur, tak? Tu, tu, tu całość, to wszystko w dziurach. Ja by zagrałbym tu prawdopodobnie, jeżeli z wyniku liczenia wygląda na to, że możemy to wygrać, a potencjalnie jakiś tam plus pięć punktów jest, ja by to upraszczałem. To wygląda, że chcemy przesadzić, to tak, to jest, postawiliśmy all in, tak? Jeżeli wygramy, to naprawdę dużo pod rezygnację. Jeżeli przegramy, to sami zrezygnujemy. No i taki był wynik końcowy, tak? Postawiliśmy wszystko i patrzymy, co się, co, co to będzie, tak? W tym momencie znowu ten jest taki błąd ciekawy, przez to, że fajnie zagrać tu Atari, zbić Atari tu i spróbować tu nawet przeżyć, postawić więcej, tak? Ten jeden kamień nic nie zmienia. Potencjalnie jak tu zagramy, no to czarny tu. I teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery punkty, które mają raz, dwa, tam cztery kamienie, które mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć oddechów, tak? Jeżeli zagramy tak, inaczej, tu, tu i zagramy powiedzmy gdzie indziej, tam tu, żeby troszeczkę nam, chciałbym tu, ale żeby nie pokazywało nam, nie podpowiedziało, to teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dużo się zmieniło? Nie. Ale potencjalnie postawiliśmy więcej, potencjalnie nam będzie teraz za białych łatwiej tu żyć. Gdyby piątka była nie tu, a tu. Także w efekcie ja by tak zagrała. Masztabnie nic się nam nie zmienia, a stawiamy dużo więcej na planszę i wynik tej gry może być o wiele cięższy teraz. Ok, mamy dalej tak, tak, jest wszystko ok. Tu wydaje mi się, to jest lepiej, tak? Zwykły bambus jest lepszy. Może trójkąt nas taki przerazi, ale nie chciałbym robić tak, żeby ten był sęp. Bo teraz to zrobiliśmy. Ten ruch jest sępy. Znowu musimy odpowiadać. Nie chciałbym i to akurat biały wykorzystał i później zagrał tu. I postawił teraz to, że albo tu nas zabiją, albo tu my zabijemy. Kto kogo zabije, ten wygra. No i tu niestety, e, prawdopodobnie niestety dla czarnych, ale biały zabił to wszystko.
I wyglądało to w taki sposób, że zwykłych tu ciężkich ruchów czy problemów u białego nie było. Tak? Już, już naprawdę no nie da się tu pomylić się. Wszystko jest bardzo dobrze, elegancko, prosto zagrane. Nawet coś tam próbował czarny, powiedzmy, zniwelować ten wpływ, ale bardzo, bardzo elegancko to było zagrane i no, doprowadzono do tego wyniku, co teraz jest. Także na zakończenie, czy tam pod koniec tego review, chciałbym wam powiedzieć, że e, trzeba zwrócić uwagę na e, Joseki w Sansano. To jest bardzo, bardzo ważne, bo no i tu, i tu zrobiliśmy błąd. Biały zrobił mniejszy, czarny większy, czym się posypał e, i w efekcie stracił te piętnaście punktów i musiał później nadrabiać. Prawie nadrobiliśmy i znowu straciliśmy. No i wydaje mi się, że dla obydwu graczy czarny by powiedziałbym, że nie trzeba bać się tego lustrzanego, tym bardziej, że jeżeli gramy czarnymi, a za białych by powiedziałbym, że trzeba troszeczkę szybciej tu inwadować, no i również liczyć teren, czy potrzebujemy, powiedzmy, te, to miejsce zabrać, czy jednak idziemy, wrywamy się do tego terenu. I również było tu, z tym kamieniem, że zagraliśmy tu, a może mogliśmy tu znowu, tam było więcej terenu. Także wydaje mi się, takie miałbym podsumowanie na zakończenie. Mam nadzieję, że moja analiza Wam się podobała i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.